Możemy zacząć z tej strony, może nam będzie łatwiej wówczas z tej strony zacząć. I wówczas dojdziemy, bo czy Państwo będziecie tamtą część musieli też podkleić. Tutaj jest, widzi Pan, jest zwis, duży zwis i tutaj to musimy jakoś rozwiązać to, nie?
To jest wybrzuszenie. Mhm. Te krokwie się nie opierają tutaj na ściany bezpośrednio.
Tak, ale żadna jętka nic nie trzyma, tam tylko trzyma kalenica i wzmacnia jętka.
Nie? Tak. Tak jak widać u góry, już tych 5 belek nie jest opartych, tylko wiszą w powietrzu. Dlatego tutaj istotne jest w tej chwili zabezpieczenie tego obiektu przed jakimikolwiek pracami, nawet nie tylko konserwatorskimi, tylko wręcz budowlanymi, żeby nikomu się też nic nie stało tutaj.
Przedstawieniem przede wszystkim twarzy tych głównych postaci i obok zarwanie tej konstrukcji stropu.
Mamy to. Tak, wkładałem aparat też od góry.
To jest przerażające.
Próbowałem złapać ten jakby przekrój, jakby grubość stropu z widocznym jakby u góry dachem i tą częścią, która jest na dole i rusztowanie.
Tak.
Zobaczymy to cała seria.
To jest tak, to jest unikatowy stan, praktycznie to się nie zdarza, żeby XVIII-wieczny strop był przegnity na wylot, <laughs> pozbawiony praktycznie całkowitej ochrony i doszło do zniszczenia malowidła z 1717 roku przy jednoczesnej destrukcji właściwie katastrofalnej konstrukcji z XIV wieku, unikatowej, badanej przez historyków sztuki, przez zabytkoznawców.
Że będziemy coś mieli.
Tu był kiedyś magazyn, z tego co wiem, jest mi wiadomo. Był magazyn nawozów sztucznych czy czegoś takiego. Kościół chyba nie funkcjonował jako kościół, jako instytucja kościelna tutaj po wojnie. I to popadało po prostu z czasem w ruinę.
Bo wszyscy są winni praktycznie i trudno tutaj skarżyć całe państwo polskie i całą powojenną historię tego regionu, bo to jest jakby konsekwencja skomplikowanej historii Żuław.
społeczno-politycznej.
Od tamtej strony zaczniemy, z tym, że słupek przy słupku mniej więcej jak pół metra rozstawu robimy, żeby mogli konserwatorzy przemieszczać się z jednego słupka na drugi słupek, tak?
To jest jeden z najważniejszych elementów historycznych budowli. Południowa ściana, która sięga swoją historią pierwszej połowy XIV wieku i stanowi również o wyjątkowości całego kościoła. Konstrukcja ryglowa, mur szachulcowy, który tutaj mamy, może sięgać historią 1323 roku. W każdym bądź razie jest to element pierwotny. Bardzo silnie zniszczony, bardzo mocno osłabiony przez wypadnięcie wręcz z muru poszczególnych konstrukcyjnych elementów, które w tej chwili będziemy przywracać.
Tu jest przede wszystkim trudna robota, jest jej mnóstwo. To jest ogrom pracy. Jest tej pracy cały przekrój. Tu nie ma na przykład tak, że jest jakiś tam fragment do wykonania, czy fragment czy tam część czynności do wykonania. Jest tego tutaj mnóstwo i wręcz można powiedzieć takich prac podręcznikowych, czyli od samych podstaw do najistotniejszych jakichś tam etapów kolejnych.
Średniowieczna konstrukcja razem z bogatą malarską dekoracją XVIII-wieczną no, tworzy niezwykle cenny obiekt w skali no, nie tylko Pomorza, ale i całej Polski. Eksperci badający architekturę średniowieczną podkreślają, że wszystko wskazuje na to, że jest to najstarszy szachulcowy, a więc no, ryglowy kościół w Polsce, sięgający genezą 1323 roku.
Mamy tutaj na pewno do czynienia ze zniszczeniami mikrobiologicznymi. Jest tego tutaj mnóstwo. Są zapewne grzyby wszelkiego rodzaju. Grzyby pleśnie, owady zapewne żerujące w drewnie, które też zrobiły swoje. Strop jest w niektórych miejscach całkowicie, całkowicie zniszczony, całkowicie do wymiany. Czyli nie posiada już swojej jak gdyby takiej funkcji nośnej, utracił wszystkie swoje właściwości. Do tego mamy też zniszczenia cegieł, zniszczenia ściany oryginalnej. Cegły też są w stanie takiego rozkładu, się rozsypują. Przez wiele lat tutaj się lała woda, deszcz, śnieg. Pamiętam, takie zdjęcia są, że tutaj jest tak wielki kopiec śniegu na samym środku kościoła właśnie przez te dziury, które tutaj były.
No, mamy tutaj przykład fenomenalnej intuicji budowniczych, którzy no, prawie 650 lat temu użyli elementów, które są przewymiarowane kilkunastokrotnie. To, że woda doprowadziła do tak makabrycznych zniszczeń, doprowadziła do osłabienia elementów, niektóre przegniły w 90% i nadal się nie zawaliły, no jest to właśnie efekt tej fenomenalnej intuicji budowniczych w średniowieczu.
Tu możemy zacząć od tego miejsca. Tu postawimy, od tego możemy tutaj wyprowadzić drugi słupek i wówczas przemieszczamy się w tamtą stronę.
Okej.
Bo oni będą naklejać specjalne włókno, żeby zabezpieczyć tą polichromię, a my tak, po całości będą zabezpieczać, a wy będziecie przemieszczać się w tamtą stronę z nimi, dobra?
Po całości, po całości.
Duża trudność polega na tym, że mamy do czynienia z autentyczną, średniowieczną konstrukcją, która musi być traktowana jak niemal dzieło sztuki. Tym bardziej, że właśnie do niej jest przymocowany polichromowany strop z 1717 roku, który w tym miejscu akurat, no to jest makabra, w tym momencie to jest szokujący widok, ale przegnił na wylot. Obraz, XVIII-wieczny obraz przedstawiający sceny właśnie religijne, posiadający piękną ornamentykę. W tym momencie no, mamy jego szczątki już spowodowane kilkudziesięcioletnią penetracją wody. Doszło do całkowitego zniszczenia struktury drewna, zarówno XVIII-wiecznego stropu, jak i tej średniowiecznej belki, do której on był przybity.
Jesteśmy w stanie to przywrócić do, no może nie do pierwotnego wyglądu, ponieważ na pewno tutaj niektóre sceny uległy takiemu zniszczeniu i zatarciu, że trudno będzie o jakąś tam taką dokładną rekonstrukcję czy identyfikację. Natomiast to, co jest zachowane i to, co jest dobrze widoczne, to jesteśmy w stanie to odtworzyć.
Towarzystwo Opieki nad Zabytkami rozpoczęło starania o uratowanie tego kościoła już w 2006 roku. Wtedy udało mi się przedstawić dokumentację fotograficzną zniszczeń tego kościoła ministrowi kultury Kazimierzowi Michałowi Ujazdowskiemu. On przekazał to swoim współpracownikom. Była szansa na zdobycie pieniędzy, no niestety ze względów formalnych wtedy akurat sprawa upadła. Dopiero po 3 latach można było rzeczywiście przejąć ten obiekt. W tym roku dostaliśmy 655 tysięcy z wkładem własnym, który został też narzucony nam przez Ministerstwo Kultury w wysokości 45 tysięcy. Będziemy szukać tych pieniędzy za wszelką cenę, aby rozliczyć tegoroczny zakres prac. No więc mamy 6-tygodniowy termin na wykonanie najbardziej pilnych prac dotyczących konstrukcji kościoła.
Musimy podjąć wszelkie starania, żeby to przywrócić do jak możliwie najlepszego stanu. Myślę, że jest to możliwe, ponieważ dzisiejsze osiągnięcia jak gdyby konserwatorskie i środki i materiały pozwalają na to w dzisiejszym czasie. No, postęp już poszedł na tyle do przodu, że jesteśmy w stanie zrobić wiele.
Aczkolwiek no, jest to czasochłonne, pracochłonne i kosztowne.
W przyszłości będzie można tutaj uruchomić ośrodek informacyjny dla historyków sztuki, dla grup zainteresowanych historią tego terenu, przede wszystkim dla turystów. Będzie można tutaj promować dziedzictwo powiatu malborskiego i bogactwo sakralnej architektury Żuław. To jest niezwykle ważna część dziedzictwa całej Polski Północnej i szansa również na promocję regionu.